Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy Wołomina. Obchodzimy dziś wielkie święto naszej ojczyzny, święto demokracji i narodu polskiego, który jako pierwszy w Europie potrafił pójść w kierunku wartości przyświecających nowoczesnej cywilizacji zachodniej. Potrzeba zadbania o godność człowieka, bez której nie jest możliwa budowa silnego i sprawiedliwego państwa, mogącego bronić swoich obywateli, kazała naszym rodakom 220 lat temu uchwalić konstytucję, z której i my w dniu dzisiejszym słusznie jesteśmy dumni. Konstytucja 3 maja gwarantowała opiekę państwa nad wszystkimi warstwami ówczesnego społeczeństwa. Dokonała podziału władzy na sądowniczą, ustawodawczą i wykonawczą. Idąc w kierunku demokratyzacji ustroju, a także zniosła liberum veto, które skutecznie hamowało rozwój i osłabiało pierwszą Rzeczpospolitą. Wielka radość w Polsce, która wybuchła 3 maja 1791 roku, niestety nie była w smak wrogom naszej ojczyzny. Polacy nie zdążyli zreformować swojego państwa, tak jak tego pragnęli. Reformy i refleksja nad stanem kraju przyszły o wiele za późno. Nastały mroczne czasy rozbiorów, germanizacji i rusyfikacji, męczeństwa powstańców i zsyłek patriotów na Sybir, wywłaszczania majątków szlacheckich i grabieży, walki z polską kulturą i wiarą katolicką. Przez ponad 120 lat ten wielki, patriotyczny i bezkrwawy zryw wolności, jakim było uchwalenie Konstytucji 3 maja, który możemy porównać tylko do fenomenu solidarności naszych czasów, pozostał jedynie świadectwem dojrzałości polskich elit. Dojrzałości, która przyszła jednak zbyt późno. Ale to świadectwo było także drogowskazem na przyszłość. Było ono niejako testamentem, który wymazana z mapy świata Polska potrafiła podjąć w decydujących momentach naszej historii. Obecnie przeżywamy podniosłe chwile w życiu naszym i naszej ojczyzny. Przedwczoraj na ołtarze wniesiony został Jan Paweł II, papież Polak. Dobrze wiemy i pamiętamy, jak powtarzał nam i dowiódł własnym życiem oraz pontyfikatem, że Polska jest naszym szczególnym obowiązkiem.
Mając tego wielkiego orędownika w domu Ojca, możemy przez niego czerpać siłę i inspirację, by dawać świadectwo miłości Ojczyzny. Szanowni Państwo, proszę Was i siebie, abyśmy potrafili dbać o naszą małą ojczyznę Wołomin i tę wielką Polskę, byśmy czuli dumę z naszych osiągnięć i sukcesów. Życzę nam, byśmy jako Polacy podejmowali się zadań na miarę tego wydarzenia, które dziś świętujemy. Oby każda zrealizowana z powodzeniem inicjatywa, oby każda zrealizowana z powodzeniem inicjatywa dla naszego kraju była wzmocnieniem Wołomina w Polsce i tym samym Polski w świecie. Czerpmy z dziedzictwa naszych przodków, bo mamy z czego być dumni. A o mądrość i łaskę czynienia dobra módlmy się za wstawiennictwem błogosławionego Jana Pawła II. Szanowni Państwo, na zakończenie pragnę ogromnie podziękować wszystkim, którzy włączyli się w przygotowanie dzisiejszej podniosłej uroczystości. Dziękuję duchownym za obecność i wspólne obchody święta, mieszkańcom Wołomina za tak liczne przybycie, kombatantom i szanownym gościom za uświetnienie swoją obecnością uroczystości. Dziękuję pocztom sztandarowym, które są tak liczne w dniu dzisiejszym, harcerzom i szczególnie żołnierzom pierwszej Warszawskiej Brygady Pancernej imienia Tadeusza Kościuszki i drugiemu szwadronowi 11 Pułku Ułanów Legionowych. Chciałbym już teraz podziękować uczniom i nauczycielom zespołu szkół nr 5 za przygotowanie części artystycznej, która będzie na zakończenie. Dziękuję bardzo za uwagę.